Baza Wiedzy Politechniki Białostockiej. Instrukcja. Przypisywanie publikacji do projektów. Wejdź na stronę Bazy Wiedzy Politechniki Białostockiej. W prawym górnym rogu wybierz opcję Zaloguj się. Wprowadź swoje dane do logowania. Baza Wiedzy wykorzystuje usługę logowania federacyjnego. Przejdź na swój profil autora, klikając na awatar. Następnie wybierz swoją nazwę użytkownika. W profilu autora przejdź na zakładkę Publikacje. Zaznacz publikację, którą chcesz przypisać do wybranego projektu. Następnie kliknij na trzy kropki. Wybierz opcję Przypisz do projektu. W rozwijalnej liście będzie możliwość wyboru projektu, do którego chcemy przypisać publikację. Klikamy wybrany projekt, a następnie przycisk Zastosuj. Prawidłowo powiązana publikacja z projektem jest widoczna w opisie projektu. Aby to sprawdzić, przechodzimy w profilu autora na zakładkę Projekty. Klikamy wybrany projekt i wybieramy zakładkę Efekty projektu. W tym miejscu powinna być widoczna powiązana publikacja. W razie pytań prosimy o kontakt z Oddziałem Informacji Naukowej Biblioteki Politechniki Białostockiej.